Witam w kolejnym odcinku Super Game Show Meister. Dzisiaj będzie Fort Boyard, ale to jest taki odcinek w nowym formacie, trochę, ponieważ dzisiaj przedstawię wam całą szwedzką historię teleturnieju Fort Boyard, gdyż w tym roku ta wersja szwedzka, która notabene nosi nazwę Fangarna pa fortet, w wolnym tłumaczeniu na polski Więźniowie Fortu, obchodzi 30. urodziny. Dokładnie 30 lat temu, no prawie 30 lat temu, ponieważ to było we wrześniu 90 roku, ten teleturniej zadebiutował na antenie telewizji TV4. Dzisiaj nie będzie mowy o żadnych zasadach, po prostu czysta historia tego teleturnieju. Tak wyglądało pierwsze logo tego teleturnieju w latach 90., a tak wygląda para prezenterów, która ma na koncie najwięcej sezonów. Mianowicie są to Gunde Svan i Aneta Sjödin. Chyba tak to się czyta. Gunde Svan i Aneta Sjödin. Ta para najwięcej sezonów szwedzkiego Fortu Boyard prowadziła. No i robi to nadal. No i cóż, jak stare dobre małżeństwo, można by powiedzieć. No ale oprócz nich byli również inni prezenterzy. 2,5 roku temu zrobiłem dwa odcinki na temat tego pierwszego legendarnego szwedzkiego sezonu z roku 90. No i wtedy mówiłem, że gospodarzami programu byli wtedy Erik Blix i Anne Barlind. To miało miejsce przez 9 odcinków pierwszego sezonu w roku 1990, emitowanych od 29 września do 24 listopada. Drugi sezon to był rok 92, czyli Szwedzi musieli czekać 2 lata. No i wtedy do akcji wkroczyli Gunde Svan i Aneta Sjödin. No i jeszcze była jedna różnica, ponieważ w sezonie pierwszym drużyna liczyła 6 graczy, a od sezonu drugiego już tylko 5. No i tak, Gunde Svan i Aneta Sjödin prowadzili sezony numer 2 i 3, emitowane od 10 października 92 roku do 10 września, do 18 lutego roku 94. W sumie sezon drugi i trzeci liczyły łącznie 26 odcinków. I w sezonie czwartym Anetę Sjödin zastąpiła Kajo Shekoni. Kajo Shekoni, wokalistka, późniejsza wokalistka zespołu La Bouche. Ten, kto interesuje się muzyką Eurodance, wie, kto to jest zespół La Bouche. No i duet Gunde Svan i Kajo Shekoni prowadził sezony numer 4, 5, 6, sekundkę, 4, 5 i 6, tak jest. Trzy kolejne sezony, od 27, emitowane od 27 stycznia roku 95 do 4 kwietnia roku 97. W sezonie siódmym, emitowanym w roku 98, na początku roku 98, powróciła Aneta Sjödin. Jeszcze taka dygresja, że sezony 4, 5 i 6 łącznie liczyły 34 odcinki.
Sezon siódmy to był rok 98, sezon, który prowadziła ponownie Aneta Sjödin i ten sezon miał 10 odcinków i to był pierwszy przed dłuższą przerwą sezon na antenie TV4. Gdyż sezony numer 8 i 9 w roku 2000 były emitowane na antenie TV3, prowadzili je początkowo Forsell i Henrik Jonsson, a później Hakan Sodengren i Linda Nyberg. Łącznie w roku 2000 od 5 stycznia do 26 grudnia w dwóch sezonach wyemitowano 23 odcinki na antenie TV3. Na antenę TV4 Fangarna pa fortet powróciło 5 września 2003 roku z sezonem 10. Sezony numer 10 i 11 z lat 2003 i 2005 prowadzili Hans Fahlen i Christine Kaspersen. I obydwa sezony miały po 12 odcinków, czyli w sumie 24 odcinki. No i później, również od sezonu 10, czyli od roku 2003, wprowadzono format pojedynku, gdzie rywalizowały ze sobą dwie czteroosobowe drużyny. I tak było aż do roku, proszę ja was, 2013. No i cóż, no i potem były sezony numer 12, 13, 14, 15 i 16 od lat od 2010 do 2015. I te 6 kolejnych sezonów prowadzili wspólnie Gunde Svan i Aneta Sjödin, czyli ten najpopularniejszy zespół prezenterów, najpopularniejszy duet prezenterów. I wszystkie te sezony od roku 2010 do 2015 zawierały po 12 odcinków. Czyli tutaj mieliśmy w sumie 60 odcinków. Potem były sezon 2015-16, to był sezon numer 17, emitowany od 21 sierpnia 2015 do 4 marca 2016, również 12 odcinków. Wtedy Anetę Sjödin zastąpiła Marie Serneholt. Od roku 2014 liczba graczy w drużynie znowu się zmniejszyła do 3 osób na drużynę. No i to była taka jednorazowa zmiana, gdyż w roku 2017, w sezonie 18, powróciła ponownie Aneta Sjödin i znowu prowadziła sezony numer 18-19 i prowadzi obecny sezon 20. No i jeszcze taka rzecz, że praktycznie wszystkie sezony od roku 2010 mają po 12 odcinków. Pory emisji, to też warto zwrócić na to uwagę. Pierwsze dwa sezony były emitowane w soboty. Następne sezony od 3 do 7 w piątki, sezon 8 w soboty, sezon 9 we wtorki, sezony numer 10 i 11 w piątki, sezon 12 początkowo od poniedziałku do środy, a następnie w soboty, sezon 13 od wtorki, czwartki, a potem soboty, sezon 14 początkowo w piątki, potem w soboty, sezon 15 w piątki, sezon 16 w soboty i od sezonu 17 wszystkie ponownie w piątki.
Tak to wyglądało. W sumie jakby podliczyć wszystkie odcinki do tej pory wyemitowane na przestrzeni tych 30 lat, to mieliśmy tak, 9 plus 11 to 20, plus 15 to 35, 47, 59, 70, 80, 91, 103, 115, 127, 139, 151, 163, 175, 187, 199, 211, 223. No i obecnie trwający sezon, nie wiadomo ile będzie miał odcinków, chyba też 12. W każdym razie mamy ponad 220 odcinków już wyemitowanych w Szwecji. No i jak już zdążyłem wspomnieć, teleturniej ten leciał do tej pory na dwóch stacjach telewizyjnych, oczywiście w miażdżącej większości na antenie TV4. Na krótko dwa sezony w roku 2000 wyemitowała TV3. No i zasadniczo to tyle, jeśli chodzi o historię teleturnieju Fangarna pa fortet. Jak już mówiłem, przypomnę wam, w tym roku ten teleturniej obchodzi swoje 30-lecie. No i jeszcze należy wspomnieć, że także w tym roku mamy w Polsce dużą rocznicę, gdyż swoje 50. urodziny obchodzi telewizyjna dwójka. W moim zdaniem najlepsza pod względem teleturniejowym stacja telewizyjna w Polsce, to też trzeba trochę odcinków na temat teleturniejów telewizyjnej dwójki zrobić. I będzie na pewno ich w tym roku nieco więcej. Dobrze, mam nadzieję, że wam się podobało, mam nadzieję, że was nie zanudziłem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Super Game Show Meister. Cześć!